Maciej Kalita, zawodnik klubu N K S Tarnovia. Maciek pobiegnie na drodze numer jeden i Jędrzej Komosiński, zawodnik klubu uczelnianego A Z S U Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie. Jędrzej na drodze numer dwa, drugi półfinał Mistrzostw Polski.
Zająć pozycję. Na miejsca. Gotów.
Proszę Państwa, czy można wskazać faworyta drugiego biegu? Bardzo, bardzo będzie trudno. Jeżeli ktoś przyjmowałby zakłady, to notowania na obu powinny być niemal identyczne. Ale prowadzi Jędrzej Komosiński o sześć setnych sekundy. Teraz pobiegnie na drodze numer jeden. Maciek sześć setnych sekundy do odrobienia. I przed nim droga numer dwa.
Zająć pozycję. Na miejsca. Gotów.
Tak, proszę Państwa, było widać, że obaj zawodnicy są maksymalnie skoncentrowani, ale nerwy, nerwy, proszę Państwa, zadecydowały. Obaj popełniali błędy. Ale lepszy w tym pojedynku był Maciej Kalita. On awansuje do finału i stanie przed ogromną szansą walki o Mistrzostwo Polski w roku dwa tysiące dziewiątym. Jędrzej Komosiński pobiegnie jeszcze w biegu o brązowy medal. No i przed nami na pewno ogromne, ogromne